Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik wiedeński z wiaderka. Potrzebować będziemy 5 dużych jajek, szczyptę soli, kilogram sera z wiaderka, szklankę cukru, szklanka o pojemności 250. 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 2 łyżki mąki pszennej, jedna duża łyżka skórki pomarańczowej, 5 deko stopionego masła i duża garść rodzynek. Rodzynki opłukałam wrzącą wodą i opruszyłam jedną łyżką mąki pszennej. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Teraz dolewam masło i dodaję porcjami ser, cały czas ucierając. Dodaję mąkę ziemniaczaną, mąkę pszenną i pomarańcze. Tak. I jeszcze zbierzemy brzegi. I sernik wyłożymy do formy. Formę 24 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia, a na sam koniec dam rodzynki i pomieszam.
I masa serowa wędruje do formy. Sernik będę piekła około godziny czasu w 170 stopniach. Studzę przy uchylonych drzwiczkach z piekarnika. Tak wygląda sernik wiedeński. Wyrównuję całą powierzchnię i wędruję do piekarnika. Sernik wiedeński z wiaderka. I tak oto sernik wiedeński z wiaderka mamy upieczony. Wierzch opruszymy cukrem pudrem. Możemy polać czekoladą. I ukroimy kawałeczek. On jest jeszcze gorący. Tak wygląda w przekroju sernik wiedeński. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik wiedeński z wiaderka.